Mimo że dzisiaj pogoda nie do końca sprzyja, to postanowiliśmy rozpocząć sezon na testy wszelkiego rodzaju urządzeń elektrycznych jeżdżących. Na pierwszy ogień emicro One. Konrad Koterba, zaczynamy! I to właśnie od tego maleństwa zaczniemy. Jak wiecie, zawsze zachęcam do czytania instrukcji obsługi. No bo wiadomo, firmy chcą, żeby wszystko było user-friendly, żeby można było to używać bezpośrednio po kupieniu. Jednak czasem wchodzi na rynek coś całkiem nowego i nie wiemy, jak się tym posłużyć. I właśnie dlatego, i tak samo w tym przypadku, powinniście przeczytać tą instrukcję. Jeżeli poprosiłbym jakąkolwiek osobę z tego parku, żeby przejechała się na tej hulajnodze bez przeczytania, gwarantuję, że nie skończyłoby się to dobrze i mam potwierdzone przypadki. Czas złożyć hulajnogę. Wystarczy odbezpieczyć dźwignię, mocno przycisnąć te dwa niebieskie guziki i do góry. Dalej rozkręcić, przymierzyć kierownicę, dokręcić i gotowa do jazdy. Wysokość kierownicy możemy łatwo i szybko regulować. Wykonanie. Producent podkreśla, że wykorzystano tutaj materiały, które normalnie stosuje się w przemyśle lotniczym. Do tego cała elektronika ukryta została pod stopą. Silnik w tylnym kole. Jest to bezszczotkowy mechanizm, który został zaprojektowany w Szwajcarii. Duży plus za to. Na podstawce mamy antypoślizgowy materiał, rączki dodatkowo ogumione, całość wykonana w bardzo przyzwoitym, czarnym, matowym odcieniu. W reklamie promującej ten produkt występuje mężczyzna, który prawdopodobnie na co dzień pracuje w biurze i porusza się samochodem. Ta hulajnoga ma służyć mu, żeby przemieścić się szybko z jednego miejsca na drugie przy małych odległościach. Oczywiście wiadomo, że nie jest to żaden pracownik biurowy, tylko na pewno jest to model. Ale jak dla mnie ta hulajnoga do niego pasuje. Bateria wystarcza na 1000 plus cykle ładowania. Do pełna w mniej więcej 60 minut. Zasięg 12 km na jednym ładowaniu. Ja niestety tego nie sprawdziłem, bo z reguły jeździłem tylko do pracy i z powrotem i co jakiś czas po prostu ładowałem. Ale jak dla mnie jest to naprawdę wystarczające. Waga. Ach, jedynie 7,5 kg. Jest to naprawdę niewiele i uważam, że jest to najlżejszy sprzęt, jaki miałem okazję dotychczas testować. Niestety, jedyna forma transportowania jej w ten sposób. No chyba że dokupicie sobie torbę za 50 zł. Na czym polega system zastosowany w tej hulajnodze? Jeżeli my siłą swoich mięśni napędzimy do 5 km na godzinę, to wspomaganie zaczyna działać i przyspiesza nas. Im mocniej i intensywniej to zrobimy, tym szybciej ona pojedzie. Więc pamiętajcie, lepiej kilka mocnych niż jedno delikatne. Pracę silnika poznamy po charakterystycznym dźwięku, no i wiatrze we włosach. Jeżeli będziemy podjeżdżać pod górkę, system wykryje zmianę położenia i podtrzyma prędkość.
Zapomniałem jeszcze wspomnieć, że cały system załącza się sam. Nie potrzebujemy żadnego przycisku ani przełącznika. Po prostu zaczynamy jechać i system zaczyna działać. Teraz pokażę Wam, jak zmieniać w hulajnodze tryby. Najpierw musimy ją załączyć. Teraz wystarczy przyłożyć magnes dostępny w zestawie i mamy trzy możliwości. 1, 2 i 3. Jedyneczka, tryb Eco, czyli taki, w którym pojedziemy maksymalnie 15 km na godzinę. Dwójeczka, przekręcamy w tą stronę. Świecą nam się dwie diody i tutaj możemy jechać 25 km na godzinę. Jest to tryb standard i ostatni, czyli trójeczka, trzy diody i to symbolizuje nam tryb sportowy, w którym również możemy maksymalnie jechać 25 km na godzinę. Jeżeli chcemy wyłączyć elektronikę i skorzystać z normalnej hulajnogi, wystarczy 3 razy tapnąć w hamulec. Porozmawiajmy o tym, co może pójść nie tak. Normalne jest, że jeżeli uczycie się jeździć na czymś nowym, czy jest to snowboard, deskorolka, łyżwy, cokolwiek, zawsze zachowujecie pozycję tak zwaną bezpieczną, czyli pochylacie się do tyłu. I w tym przypadku jest to o tyle niebezpieczne, że tył urządzenia jest o wiele cięższy niż przód. Dlatego jeżeli Was przyspieszy, po prostu gdy pochylicie się do tyłu, spadniecie na swoje 4 litery. I druga rzecz, czyli w przypadku, jeżeli nie przeczytacie instrukcji obsługi i nie wiecie, jak ta hulajnoga działa, gdy poczujecie wiatr we włosach i przyspieszenie, na pewno będziecie próbować zestawić nogę. W tym przypadku nie jest to wskazane, bo każdorazowe postawienie nogi i spotkanie się z podłożem to przyspieszenie hulajnogi. Dlatego im bardziej będziecie próbować zahamować, tym szybciej będziecie jechać. A do czego to prowadzi? Do podniesienia przedniego koła i tak jak w poprzednim przypadku, upadku. Hamowanie. Mamy tutaj do czynienia z systemem rekuperacyjnym, czyli takim, które kiedyś było stosowane w pojazdach trakcyjnych, teraz w autach hybrydowych. Polega on na tym, że gdy przyciskamy hamulec, tracimy energię kinetyczną. W tym przypadku jest ona odzyskiwana i zamieniana nie na cieplną, bo ona jest nam niepotrzebna, tylko na energię elektryczną. Dzięki temu poprawiamy sprawność energetyczną urządzenia, moi drodzy. No i jest jeszcze nóżka. Pozwala zostawić hulajnogę w dowolnym miejscu. Hulajnoga nie posiada amortyzatora. Jednak producent twierdzi, że przednie koło jest tak zaprojektowane, żeby absorbować wszelkie nierówności. Ciężko stwierdzić, czy rzeczywiście tak jest. Zdania są podzielone. Oprócz mnie z tej hulajnogi miały okazję korzystać jeszcze 4 osoby. I część z nich traktuje to jako po prostu nowinkę technologiczną. Pozostali jednak są zachwyceni. Do plusów na pewno mogę zaliczyć jakość wykonania, Wygląd, wydajność, no bo na tej baterii bez problemu, ze spokojem pojeździmy. Do tego nóżka, no i cały system. Ludzie byli zachwyceni tym, że nie jest to w pełni hulajnoga elektryczna. Dzięki temu nadal uprawiasz jakiś sport, a jedno odepchnięcie daje Ci lepszą prędkość. Do minusów niestety brak możliwości łatwego transportowania ze względu na to, że nie możemy odkręcić rączek. Brak hamulca, bo w przypadku ataku paniki co zrobimy? Będziemy próbować zeskoczyć, albo w przypadku bardzo awaryjnego hamowania. No i do tego mały rozmiar kół i niskie zawieszenie. Krawężniki dla tego pojazdu niestety są nie lada wyzwaniem. No i ostatnia rzecz, cena. Poczekam teraz chwilę i pomyślcie, ile wy dalibyście za taki sprzęt. Proszę bardzo. Wydaje mi się, że nikt nie obstawił dobrze. Cena tej hulajnogi to 4499 zł. Niestety. I to najbardziej przemawia za niekupowaniem tej hulajnogi. Jednak według mnie coś nowego na rynku. Bardzo chętnie to testowałem i używałbym na co dzień. Tyle na dzisiaj. Koniecznie subskrybujcie nasz kanał, dajcie łapkę w górę, jeżeli Wam się podobało i do zobaczenia. Waga. O Jezu, ale się zachwiała. Chyba trochę źle usiadłem, bo dzieci mi zdjęcia robią. A pokaż mi, no możemy?